Dzisiaj porozmawiamy sobie o technice KOBIDO. Ostatnio miałam, ostatnio, w sumie już kilka miesięcy temu miałam e, okazję, bo to na urodziny, a urodziny mam piętnastego września, dostać prezent na taką właśnie sesję masażu KOBIDO, techniką KOBIDO. E, więc Ula, e, która mnie masowała, była przecudowna. Chciałam doświadczyć tego, powiem szczerze, już jakiś dłuższy czas i moje urodziny było, były akurat takim idealnym momentem, żeby, żeby to um, otrzymać, choć, chociaż ja w sumie nikomu nie mówiłam o tym, um, a jednak dostałam to na urodziny. I to było ciekawe, dlatego że gdzieś tam myślałam o otrzymaniu takiego, w sensie nie otrzymaniu, tylko myślałam o pójściu na masaż i proszę bardzo, otrzymałam to na urodziny. Więc po, poczytamy sobie trochę o technice KOBIDO. Ja jestem osobiście zachwycona to, jak mocno mnie Ula masowała i jakie to było przyjemne. Ja lubię, jak masaż jest po, takim połączeniem delikatnych ruchów, takich bardzo, bardzo em, no, subtelnych, delikatnych, relaksujących, wraz z takimi głębokimi ruchami masła, masażu, takie pójście głęb-, w głębszą warstwę mięśni. I powiem szczerze, że było to cudowne. To jest um, twarz, cała okolica twarzy, to obejmowała Ula. Nie wiem, czy w każdym miejscu, myślę, że powinno tak być. Twarz, e, szyja i dekolt. Generalnie na końcu tego filmiku e, podzielę się z Wami, gdzie możecie się udać do Uli i otrzymacie ode mnie kod rabatowy e, na Waszą wizytę, czy to pierwsza, czy kolejna. E, to co, poczytamy sobie o KOBIDO. Mam tutaj na laptopie. Um, fajny artykuł sobie znalazłam, więc chodźcie sobie przeczytamy. I tak. Generalnie ja osobiście poszłabym kolejny raz na sto procent jako miłośniczka w ogóle masażu, jogi, twarzy, w ogóle dbania o ciało i takiego holistycznego podejścia do ciała i umysłu. No i generalnie KOBIDO mnie urzekło bardzo, bardzo mocno. Mm, więc polecam serdecznie wszystkim ludziom, żeby próbowali i żeby po prostu sobie poszli na taką fajną sesję. No to yy, zaczniemy od, od czytania.
Ten masaż działa jak lifting. Jakie korzyści płyną z Kobido? Pytanie. Być może nigdy z tego nie korzystałaś, ale z pewnością wiesz, że Kobido to japońska technika manualnego liftingu twarzy. Czyli to samo co w jodze twarzy, jest bardzo dużo takich technik masażu właściwie, tak? E, fajne to jest. Tymczasem większość Azjatek, które kochają masaże i z, nim, z nich korzystają, nie słyszała o Kobido. Wyjaśniamy, na czym polega ten paradoks. Uwielbiamy, e, uwielbiany w Europie, nieznany w Japonii, aż trudno w to uwierzyć. O, ciekawe. Ale masaż, który od kilku lat cieszy się rosnącą popularnością w Paryżu, Madrycie czy Warszawie, w Tokio zupełnie jest nieznany. Prawdę mówiąc, nigdzie nie widziałam salonu masażu, salonu masażu Kobido, mówi Justyna Kozak, Polka, od czterech lat mieszkająca w Tokio. Owszem, wszelakie masaże są tu bardzo popularne, a przeciętna Japonka stosuje ich zdecydowanie więcej niż przeciętna Polka, ale nazywają się one po prostu masażem twarzy. Kobiety stosują e, tu korugi? E, często wykonują, kobiety stosują tu korugi, często wykonują go same w domu, podczas codziennej pielęgnacji twarzy, która swoją drogą jest zdecydowanie inna od pielęgnacji twarzy w Europie. Wydaje mi się, że nazwa Kobido jest używana w Polsce w celach marketingowych, aby dodać więcej egzotyki, mówi Polka. W tym ostatnim zdaniu jest sporo prawdy. Zacznijmy jednak od początku. Też coś takiego słyszałam. Eee, że ktoś temu oryginalnemu kreatorowi Kobido eee, jakby to technikę za, zabrano i zmodyfikowało, w sensie, że ktoś ją rozpowszechnił, ale że ta technika nie jest tak naprawdę dokładną techniką, jaką on nauczał. Mm. Z tego, z tego co ja wiem. Ok, Kobido, masaż samurajów i gejsz. Wokół Kobido narosło wiele legend, skąd, stąd trudno dotrzeć, jak naprawdę powstała ta niezwykła technika. Wiele źródeł wskazuje jednak na wiek piętnasty oraz medyczne korzenie masażu. Podobno wszystko zaczęło się kilkaset lat wcześniej, bo w ósmym wieku, kiedy to stworzona została pierwsza japońska technika Tuina. Jeden z przekazów głosi, że w czternastym wieku Akashi Kan, Akashi Kan i Ichi, Ichi, Akashi Kan Ichi, japoński lekarz, rozwinął własną wersję Tuina, tworząc metodę ucisku i pocierania skóry pod nazwą Anma. Jako praktyka terapeutyczna stosowana jest do dziś. Podążając za legendą, przenieśmy się do tysiąc czterysta siedemdziesiątego drugiego roku. E, Do Sarugi na południe od góry Fidżi <clears throat> na wielki konkurs masażu. Z rywalizacji dwóch mistrzów Anma, którzy skupili się na terapii twarzy Kyokute, miał wówczas powstać system Kobido. Inna wersja podaje, że to cesarski lekarz o nazwisku Kobido opracował sposób leczenia przeróżnych dolegliwości i utrzyma-, e, utrzymywania, utrzymania zdrowia. Jego masaż cieszy się według legendy wielką popularnością <clears throat> japońskich arystokratek i cesarzowych oraz gejsz, które chciały zachować młodość i piękny wygląd. Można też doszukać się informacji, że to samurajowie jako pierwsi korzystali z techniki Kobido, a służyła im ona do przywrócenia wewnętrznej harmonii i spokoju ciała oraz umysłu. W czym, <clears throat> w czym relacje są zgodne? Technika Kobido była owiana tajemnicą, przekazywana przez mistrzów jedynie wybranym uczniom. Tak wyła-, wyłaniano kolejne generacje spadkobierców. To sprawiło, że masaż, który teraz jest na ustach całej Europy, w Japonii był i, o-, i do dziś pozostaje ekskluzywnym rytuałem. A ciekawe. <laughs> Funkcjonują tu tak zwane domy Kobido, małe, często rodzinne gabinety, które podchodzą indywidualnie do każdego klienta, często oferując też kosmetyki własnej produkcji. O, super, to już mi się podoba. Bardzo mi się podoba, że to takie coś e, to było takiego, no nie aż tak spopularyzowanego, e, takiej wysokiej jakości. E, tak mi się też zresztą, powiem szczerze, to skojarzyło, tak poczułam osobiście, jak miałam robiony ten masaż na sobie, to poczułam, że to jest naprawdę, chociaż to może nie mieć nic wspólnego z oryginalną techniką i przekazem Kobido, <clears throat> to co ja doświadczyłam, ale i tak jest cudowne. Z Japonii do Stanów, do U S A. Po drugiej wojnie światowej mistrz Ito, dwudziesta piąta generacja mistrza Kobido, przeniósł dom do Tokio, to eks-, do ekskluzywnej kliniki, z której korzystali najbogatsi i najsławniejsi Japończycy. Wciąż liczyło się, aby technika masażu owiana była tajemnicą. Mistrz przyjął zaledwie trzech uczniów w ciągu całego swojego życia. O proszę, jeden z nich zawędrował do Stanów Zjednoczonych i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zaczął tu nauczać japońskiego masażu. Shogo Mochizu-, Mochizuki, bo o nim, e, mowa, został mianowany dwudziestym szóstym gene-, dwudziestą szóstą generacją mistrza Kobido. To on jest aktualnym guru, jeśli chodzi o nauczanie ortodoksyjnej metody masażu twarzy. Obecnie na świecie znają około pięćdziesięciu uczniów. Wśród nich znalazła się francuska kosmetyczka Delphine, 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 Delphine Langlois, Langlois, myślę, że się czyta.
Delphine Langlois, która spędziła lat, kilka lat ucząc się technik Kobido i w Paryżu prowadzi własny salon dla V I P-ów. Okej. Większość szkoleń masaży nazywano Kobido, nazywanych Kobido trwa znacznie krócej, a osób oferujących manualny lifting twarzy jest zdecydowanie więcej niż pięćdziesięciu. Jak to zrozumieć? W mojej interpretacji to, co było marką masażu w Japonii, weszło do słownika i upowszechniło się, obejmując konkretną technikę masażu, mówi Magdalena Michta, terapeutka manualna. I dodaje: moim zdaniem japoński masaż twarzy jest szerokim pojęciem i chyba w uproszczeniu, a może w celach marketingowych, zaczęto stosować nazwę Kobido. Dla mnie jako terapeutki ważne jest, aby trzymać się zamysłu, na którym bazuje oryginalna metoda. Kluczowe są techniki relaksacyjne, akupresura, praca na głębokich mięśniach i tkankach. Kropka. <laughs> Poza tym, co mówiono także na moim szkoleniu, każdy wkłada w pracę swojego, coś swojego. W pracę coś swojego. Technika zmienia się, ewoluuje, każdy nadaje jej swoją interpretację, co jest istotne przy indywidualnym traktowaniu klientów. Tak, to bardzo myślę, że naturalne przy wszelakich, cokolwiek się uczymy, każdy zawsze później praktykant gdzieś tam coś swojego interpretuje. Czy to w energoterapii, jak ja robiłam kurs, czy to w jodze, czy no wszelakich jakichś takich e, usługach w ogóle, tak w życiu po prostu. Każdy gdzieś tam nadaje trochę swój styl. Dalej czytamy. Na czym polega technika Kobido? Oryginalny czy ortodoksyjny masaż Kobido bazuje na czterdziestu ośmiu technikach. Ugniatanie, przeciąganie, ruchy wibracyjne i perkusyjne. To tylko niektóre z nich. Ważna jest też filozofia, na której bazuje piękno, to harmonia ciała i ducha, a zdrowie fizyczne i emocjonalne są, ścisłej, e, są w ścisłej relacji. Bardzo, bardzo mądre. To technika działająca na głębokie struktury skóry, tłumaczy Magdalena Michta. Głębokie ruchy działają na poziomie mięśni i powięzi, zaś szybkie i zdecydowane mają pobudzić skórę do produkcji kolagenu i elastyny. O, super. Sobie to zapamiętuję. Masaż składa się z kilku etapów. Pierwszy to masaż tkanek głębokich, niweluje napięcie mięśniowe i wpływa na wygładzanie zmarszczek. Drugi, relaksacyjny masaż ramion, barków i górnego odcinka pleców prowadzi do zmniejszenia napięcia, stresu oraz poprawia krążenie. Drenaż limfatyczny usprawnia przepływ limfy, zmniejsza obrzęk oraz opuchliznę.
Potem następuje faza liftingująca, najbardziej intensywna część masażu, której efektem jest poprawa owalu, napięcia i ujędrnienia skóry. Z kolei faza modelująca o zmiennej intensywności wygładza do drobne zmarszczki mimiczne, zaś akupresura stymuluje poszczególne punkty na twarzy, które pobudzają pracę organów wewnętrznych. Ostatnia część zabiegu to delikatne wyciszanie skóry i często wybudzanie klientki. Super, aby wyciszyć pobudzoną intensywnym masażem skórę, zwykle używam kul solnych, które chłodzą, a zawarte w nich związki mineralne odżywiają skórę, tłumaczy ekspertka. Dalej. Kobido cudowna metoda czy ryzyko powikłań? Współczesne, <laughs> fajnie się tak czyta, e, miał to być taki krótszy filmik, ale myślę, że to są ważne informacje. Kobido, cudowna metoda czy ryzyko powikłań? Współczesne miejskie legendy głoszą, jak widać Kobido wciąż owiane jest baśniową otoczką, że japoński masaż twarzy to forma manualnego liftingu, idealna alternatywa dla skalpela. Jeśli klientka przychodzi do mnie, oczekując trwałego efektu liftingu twarzy, po jednorazowej wizycie, to muszę odesłać ją na chirurgiczny lifting. Kobido nie cofnie czasu w magiczny sposób, ale wykonywany regularnie, raz w miesiącu, efektywnie spowalnia procesy starzenia się skóry. Tutaj fajnie go połączyć z jogą twarzy. Ja myślę, że to jest cudowne pójść sobie raz na jakiś czas do kogoś, ale fajnie, joga twarzy to jest coś, co codziennie można robić i sobie samemu robić taki workout. E, tak, no, to jest tak, to jest jak trening e, dla twarzy, plus do tego jakieś masaże i to jest wtedy fajny efekt, na długoterminowy efekt, e, który daje rezultaty, a nie tak, że pójdzie się raz to jakiś czas do kogoś, ktoś Cię pomasuje, to faktycznie raczej efektu długotrwałego <laughs> by nie dawało, bo to są mięśnie, które trzeba ćwiczyć, tak jak mięśnie ciała, a na siłowni, czy poprzez taniec, czy poprzez jogę, czy poprzez jakąkolwiek inną, um, jakikolwiek inny ruch, um, to trzeba e, ćwiczyć cały czas. No i kontynuujemy. Poza tym wpływa na poprawę napięcia skóry, a niemal natychmiastowo na, na, natychmiastowo na poprawę kolorytu, tłumaczy Magdalena Michta. Zgadzam się, joga twarzy również wpływa bardzo na koloryt skóry. Rozprawmy się z jeszcze jednym mitem, głoszącym, że masaż, żeby działał, musi boleć. Kobido należy do intensywnych masaży. Etap pracy na głębokich mięśniach może być bardziej odczuwalny. Zabieg na przerośniętych mięśniach twarzy przepraszam, mięśniach żwaczy bywa chwilowo bolesny, ale przynosi bardzo dużą ulgę. Jednak długotrwały i ostry ból jest niewskazany, gdyż doprowadza do wzmożonego napięcia mięśni, a celem masażu jest ich rozciągnięcie i rozluźnienie, przestrzega Magdalena Michta. A co z przeciwwskazaniami? Wśród nich wymienić należy stany zapalne skóry i organizmu, na przykład gorączkę, przerwaną ciągłość naskórka, trądzik różowaty w fazie zaostrzeń, aktywny trądzik, nowotwory. W wielu przypadkach masaż należy odłożyć w czasie. Nie można wykonywać go po ekstrakcji zęba, odczekać należy dwa tygodnie, założeniu implantu zęba, tu czekamy dwa miesiące, czy po inwazyjnych zabiegach medycyny estetycznej, nici, wypełniacze, lasery. Należy też pamiętać o alergiach. Kluczowy jest wywiad i uczciwość klienta. Bez wiedzy, że dana substancja uczula, terapeuta może nieświadomie zaszkodzić masowanej osobie, na przykład sięgając po źle reagujący na skórę olejek, mówi ekspertka. Jest jednak i druga strona medalu. Do masażu Kobido istnieją wskazania lecznicze. Pomaga on mianowicie w walce z bruksizmem, czyli mimowolnym zaciskiem zębów i ich z, zgrzytaniem. To świetne jest na pewno. Masaż zmniejsza skutki napięć w obszarze szczękowo-twarzowym, których przyczyną mogą być między innymi wady zgryzu. To też sposób na walkę ze stresem i napięciem. Może być skutecznym remedium na bóle głowy o podłożu napięciowym, dodaje Magdalena Michta. No, takie masaże na pewno świetne są na wszelkie napięcia. No i też na bóle głowy myślę, że przede wszystkim dobre nawodnienie organizmu, e, wodą strukturyzowaną, dużo e, naturalnych też takich odżywczych e, składników, e, owoców, warzyw. One właśnie mają wodę strukturyzowaną, najlepszą dla ciała. E, to taka mini anegdotka, e, jak już tu rozmawiamy o zdrowiu e, na tym kanale. No dobrze, to lecimy ostatni, e, ostatnie, ostatnią część e, tekstu o Kobido. Kobido, marka czy wspólne dobro? Czy Kobido to jedna technika, czy pojęcie szerokie? W Japonii i w Stanach Zjednoczonych to zastrzeżona marka towarowa. Inaczej jest w Unii Europejskiej, Europejskiej, w której rejestrze znak Kobido chroniony był wyłącznie do dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. To otworzyło furtkę do próby zaostrzenia nazwy w Polsce. Tomasz Tomasik, który uczył się od doktora Shogo, deklarował, że chce zapobiegać nadużywaniu nazwy technik masażu i chronić japońskie dziedzictwo.
W, tyś-, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Urząd e, Patentowy R P udzielił jego firmie prawa do wyłącznego korzystania ze znaku Kobido. Wywołało to protest środowiska na czele z Żanetą Gortat-Stanisławską, która argumentowała, że nazwa Kobido, pisana znakiem Kani, e, tłumaczony, tłumaczonym jako starożytna droga piękna, nie ma bezpośredniego związku z towarami i usługami z branży beauty i weszła do powszechnego języka. E, Urząd Patentowy przyjął zaostrzenia i wygasił prawo ochronne. E, przyglądając się bliżej tajemnicy fenomenu Kobido, dochodzimy do wniosku, że mamy tu do czynienia w dużej mierze ze zjawiskiem językowym. Konkretnie chodzi o tak zwaną apelatyz-, apelatywizację, donimizację lub eponimizację, która dotyczy marek dominujących w danym czasie na rynku. Przywołać możemy chociażby Adidasy, które stały się synonimem butów sportowych, czy pampersy jako określenie pieluch jednorazowych. Kobido zdaje się więc być obszernym, dział-, obszernym, działającym na wyobraźnię pojęciem, obejmującym masaż twarzy wywodzącym się z tradycji japońskiej. Zamiast więc toczyć spory o nazwę, korzystajmy z dobrodziejstw techniki relaksacji i akupresury, bo są naprawdę skuteczne. I ja się do tego dokładam. Cudowne. No to sobie odłożymy. E, aha, i przejdziemy do Uli. Ja się dokładam do tego wszystkiego. Bardzo fajny artykuł. Em, cieszę się, że zdecydowałam się, że sobie poczytamy, bo dodało to bardzo dużo informacji. Także teraz polecę Wam, e, serdecznie, z całego serca Ulę. Ula masuje. Możecie ją znaleźć sobie na Instagramie. Ula masuje. E, znajduje się jej salon w Gdyni na ulicy Wielkopolskiej dwadzieścia sześć. Nazywa się Luźniutko. Jeszcze raz, Luźniutko Gdynia Wielkopolska dwadzieścia sześć. I kod rabatowy macie ode mnie. E, Luz. Nazywa się Luz. Miejsce się nazywa Luźniutko, więc ja stwierdziłam, że, <laughs> że będzie to luz. Luz po hiszpańsku to też znaczy, e, światło. Także spodobało mi się to, że po polsku luz to po prostu luz. To chill. To, to, to taki balans, to, to gdzieś tam takie fajne podejście do życia. Um, podoba mi się taka mantra luz. <laughs> I luz po, po hiszpańsku to jest światło. Więc myślę, że e, dbać i chronić nasze światło trzeba. Więc e, napiszcie do Uli. Możecie też e, zabukować na pewno wizytę poprzez różne portale, e, przez jej stronę internetową, może gdzieś tam jeszcze. Także e, Powodzenia w tym Wam życzę. Ja sama rozważałam, żeby pójść jeszcze raz, bo myślę, że jest to przecudowne. I tak jak mówiłam wcześniej, fajnie jakbyście sobie łączyli a, takie wizyty na masażu, jak masaż Kobido, z jogą twarzy. Myślę, że same takie wizyty, e, tak jak było zresztą napisane w, w artykule, nie będą e, długoterminową zmianą i takim habit, nie będą tak, nie, nie wytworzą u Was żadnej jakiejś takiej głębszej zmiany. To będzie taki dodatek cudowny. Myślę, że na porządku dziennym najważniejsze jest dbać o siebie w domu jak najbardziej możemy, czyli joga twarzy must, must have. <laughs> To jest coś, co każdy powinien praktykować chociaż pięć siedem minut dziennie, czy nawet co drugi dzień, um, dziesięć minut. No bo to jest jednak tak, jak ćwiczysz ciało, tak ćwiczysz mięśnie twarzy. To jest workout, to jest taki, to jest taki trening twarzy plus a, techniki automasażu, a, szyi, dekoltu i twarzy. I dzięki temu możemy naprawdę mieć fajny efekt długoterminowy i no po prostu mm, jakby czu-, dbać o to piękno, czuć, że nie mamy żadnych napięć w mięśniach, że one dobrze pracują, że dobrze funkcjonują. E, także myślę, że to jest cudowne i w domu e, fajnie mieć takie różne techniki. Przypomniało mi się coś, co też bym Wam poleciła, coś, co w domu uważam, że jest cudowne. Taki dodatek jeszcze na koniec, akupunkturow-, akupunktura, taka mata do akupunktury, którą uważam, że każdy dom powinien mieć. Nazywa się Liapko, ta firma. I ta mata, którą mam w domu i <laughs> nawet kilka domowników kupiło dodatkowo, ma bardzo dobrej jakości igły. To nie są, to nie jest plastik. To nie jest e, plastik, który, no to no plastik z, z, w kontakcie ze skórą, no to ja nie za bardzo uważam, że to jest skuteczne. E, no to jest plastik. Więc generalnie mm, te igły mają bardzo dobry skład i dobrą jakość. Możecie sobie poczytać o tej macie, zanim ją zamówicie oczywiście. E, no i mieć taką matę do akumpuk-, do akum-, akupunktury e, w domu. E, na, możecie sobie na niej się kłaść, e, masować odcinek szyjny, plecy, e, odcinek lędźwiowy, cudownie zawsze na mnie działało. I stopy można sobie masować, ja zawsze na tym stawałam albo chodziłam sobie. Także taka, taki dodatek, polecam serdecznie mieć takie e, różne rytuały e, swoje codzienne, żeby dbać o siebie. Możecie sobie naprzemiennie je robić, to nie, to nie zawsze e, wszystko da się codziennie, ale można to w takich małych dawkach e, dołożyć do codziennych rytuałów. No bo jednak życie składa się z rytuałów i uważam, że te rytuały fajnie odkrywać, zmieniać, jakoś się tym bawić.
No i jednak dbać o siebie jak najbardziej się da. Myślę, że dzisiejszy odcinek jest pełen bogactwa zdrowia i to mnie cieszy. Więc no cóż, Ula masuje i będzie luźniutko. <laughs> No dobra, cieszę się ogromnie, bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego na Waszej drodze, oby zdrowie i szczęście Was prowadziło i Waszą duszę. Dzięki.